W oczekiwaniu na burzę. Ostatnia burza sezonu jest 30 października, godzina 14:20. Pyrzowice Airport. Tutaj jest widoczny radar meteorologiczny lotniskowy. I co? Ostatnia burza sezonu miała być we wrześniu. Skończyło się na tym, że jest w październiku. Ponad półtora miesiąca bez łowów. Jest obecnie 16 stopni. Informacja ważna, ponieważ po przejściu frontu ta temperatura będzie zdecydowanie niższa. Mamy dzisiaj bardzo dużą dynamikę, mamy bardzo duży przepływ związany z pogłębiającym się układem niskiego ciśnienia, który się obecnie odcina od głównego niżu, ponieważ jest to niż wtórny. I w obrębie, gdzie się znajduje obecnie na wysokości około 6-7 km nad ziemią, prędkość wiatru wynosi około 180 km na godzinę nawet. I mamy tutaj do czynienia z bardzo konkretnymi parametrami konwekcyjnymi dla rozwoju konwekcji, głównie parametrami kinematycznymi. Nie ma zbyt dobrze dzisiaj, jeśli chodzi o warunki termodynamiczne, ponieważ jest to zaledwie 200 jouli na kilogram energii w atmosferze. Natomiast można zaobserwować, to już jest widok w kierunku północno-zachodnim, że możemy mieć do czynienia dzisiaj z konwekcją. Widać tam rozbudowane chmury pionowe. Mamy tutaj chmury cumulonimbus przemieszczające się na czele frontu chłodnego. Zobaczymy, co tu się będzie działo, ponieważ obecnie w moim kierunku zmierza właśnie układ QLCS. Jest to układ wielokomórkowy w formie linii, średnio zorganizowany. One przemieszczają się dzisiaj w formie takich bardzo długich klastrów, w formie nawet takich, można by powiedzieć, przecinków, jeśli chodzi o wygląd, albo takich wykrzykników, gdzie mamy po prostu jedną linię burz, która się przemieszcza w naszym kierunku. Porywy wiatru silne przed frontem. Jeszcze szczególnie, że jestem na górce, która jest około jakieś 30-40 metrów powyżej normalnej podstawy terenu. Więc szczególnie wybrałem dzisiaj to miejsce właśnie z powodu tego, że porywy wiatru z tej konwekcji są silne we Wrocławiu, połamało drzewa na czele tych burz. I czekamy obecnie na rozwój sytuacji. Zaraz wyjdę i trzeba będzie sprawdzić porywy, jakie tam są. Tutaj mamy rozwijającą się chmurę cumulonimbus powyżej pozostałych wierzchołków komórek burzowych. Znaczy w sumie w tym przypadku komórek opadowych, z tego ledwo co grzmi, o ile w tym momencie wcale. Więc czekamy na rozwój. Obecnie dynamika jest spora, na tej górce dosyć mocno wieje. Łowiłem tu już w tym roku dwa razy, to jest trzeci raz. Tutaj otwierałem sezon, tutaj byłem w środku sezonu i teraz też sezon tutaj kończę.
Porywy wiatru sięgają tu pewnie z jakieś 50-60 na godzinę w tym momencie. Nie są one jakieś szczególnie silne. Ale tak wygląda to w tym momencie. Tutaj mamy rozpadające się częściowo takie bardzo mocno poszarpane chmury warstwowe, rozpadająca to konwekcja jest. Tutaj mamy tego cumulonimbusa, który się wypiętrza ponad wszystko pozostałe. Na ten moment nie widać jeszcze żadnych oznak, żeby burza miałaby tu być za jakieś, nie wiem, powiedzmy 15 minut. Nad nami bezpośrednio jest czyste niebo. W kierunku Krakowa, tam na wschód, jest rozpadające się zachmurzenie warstwowe, również chwilę temu padało. Jest 15 stopni, pomimo tego, że wieje niezwykle, jest strasznie ciepło. Tam mamy jakieś kominy, prawdopodobnie jest to cynkownia w Tarnowskich Górach. W tamtym kierunku to by się nawet zgadzało, tam przy Miasteczku Śląskim. Jeszcze tak dla wszystkich ludzi, którzy twierdzą, że radary meteorologiczne to jest spisek i to generuje pogodę i to nią manipuluje, jest śmiertelnie niebezpieczne. Stoję dosłownie pod radarem od 10 minut prawie i nic mi nie jest. Jeszcze nie umarłem, nie dostałem trzeciej ręki, ani nie dostałem raka żadnego, więc zaczyna się robić to powietrze coraz bardziej mętne przed nami. Tam już znikają kolejne części krajobrazu, jakie były tutaj przed chwilą, więc prawdopodobnie w najbliższych minutach dostanę tym. Nie jest to jakaś topowa zdobycz sezonowa, jest to jakiś ochłap, ale lepsze to niż nic. Układ jest coraz bliżej. Bezpośrednio nade mną chmury przemieszczają się z dużą prędkością. Natomiast tam wydaje mi się, że widać powoli jakąś minimalną strukturę. Nie jest ona jakaś wybitna, ale prawdopodobnie jest to chmura szelfowa na czele tego oto układu. Tutaj natomiast widzimy również, jak to jest bardzo ładnie wyizolowane i wcięte. Już w ogóle sam fakt, że tutaj leci przed nami układ burzowy, a za nami jest praktycznie czyste niebo, to jest też dosyć niecodzienny widok. Za chwilę mi tutaj tego słońca zabierze niestety i będzie chłodniej. Trzeba teraz będzie czekać na ten układ. Jeszcze chwilę trzeba na niego poczekać, tak z 5 do 10 minut i będzie. Natomiast tutaj widać, faktycznie jest to chmura szelfowa, to co się tutaj rozwinęło. Natomiast tutaj bezpośrednio w obrębie całego tego oto układu powstają nowe komórki, ponieważ to jest dosyć dużo tej energii konwekcyjnej. Tutaj też główna oś tego prądu głównego na powierzchni barycznej 500 hektopaskali przechodzi, więc tutaj mamy zdecydowanie lepsze warunki do tworzenia się burz niż na przykład na Dolnym Śląsku, gdzie te drzewa powaliło.
Czy będzie świadczyło o sile burzy może, ale też nie oczekiwałbym fajerwerków. Szczególnie, że obecnie układ się zaczyna przebudowywać z tego, co widzę na radarze. Bezpośrednio w obrębie frontu odpalają nowe komórki i tak naprawdę najlepszą opcją byłoby teraz pojechanie na okolice Olkusza, żeby to przejąć, ale po pierwsze do Olkusza mam za daleko, po drugie mam za mało paliwa, nie chce mi się tankować, po trzecie te burze nie są tego warte, po czwarte Olkusz jest obecnie rozkopany i 94 jest cała zakorkowana, więc nawet nie zdążę. Argumentów wystarczająco przeciw. Może wygram tą fotką konkurs Nimba Roku. Jest niezwykła. Miękko nie ma. Miękko nie ma. Ładnie z tego daje. Tutaj mamy otwierający się rdzeń tego układu. Tutaj mamy na czele chmurę szelfową wysoko zawieszoną, natomiast jest ona obecna. Na czele tego bardzo mocno wieje. Jeszcze spróbuję zrobić ostatnie foty. No to już była przesada. To już wieje bezpośrednio do tego. Niesamowite. Jak na październik to jest naprawdę duża prędkość wiatru z burzy. Zwiewa mnie, to jest ewidentnie poryw jakieś 90 na godzinę prawie w tym przypadku. Wszystko na czele tej oto chmurki burzowej, raczej całego układu. Dobrze, to nie ma aktywności elektrycznej tak za nic, bo byłoby już ciężko. Chyba trzeba się już zwijać, bo ten układ przyjdzie do mnie z tamtej strony, nie z tej strony. Ja widzę, jak ta chmura szelfowa dosłownie się na mnie nasuwa. Jest nawet częściowa tęcza tutaj na górze nade mną. Tam ten las, który przed chwilą jeszcze był świetnie widoczny, już jest zakryty cały. Ale tu się szybko nasuwa. Niesamowite. Dobra, i zaczyna się opad. Wow. Dobra, już leje powoli. Już koniec. Burza trwała, znaczy nawet nie burza, tylko opad trwa z jakieś 5 minut. Teraz mamy podwójną tęczę na radarze. Cudo.
Pięknie. No i to by było na tyle na dzisiaj. Wracając do tematu temperatury, w momencie jak było przed burzą, to termometr w samochodowy, wiadomo, on tam ma dokładność do około 1 stopnia plus minus, więc mogło być trochę więcej, trochę mniej. Temperatura wyniosła 16 stopni przed burzą, a po burzy wyniosła 8 stopni, więc gradient termiczny był na czele bardzo duży. Niestety główna część burzy mnie ominęła o parę kilometrów. Może to lepiej, może nie, ponieważ na czele burzy pojawiły się naprawdę silne porywy wiatru, które w niektórych miejscach doprowadziły do przerwy w dostawie prądu, do zerwania dachów, do uszkodzenia drzewostanu, więc niestety bez szkód się nie obyło, natomiast dobrze, że nie było ich więcej niż ostatecznie było. Koniec sezonu oficjalnie, następne burze w marcu.